Cześć, witam Was na kolejnym biwaku. Ten będzie trochę krótszy. Nie zostaję tu dzisiaj na noc. Przyszedłem tylko po to, żeby odpocząć sobie w lesie, przygotować standardowo coś smacznego do jedzenia. Dzisiaj to, jak wiecie zresztą z tytułu, będą steki. Mam też do wykonania parę czynności, których nie wykonywałem już całkiem dawno, czyli przydałoby się naostrzyć noże, ale to nie będzie najważniejsza rzecz. Zabierzmy się może za obsadzenie siekiery. No i też po drodze, tak słowem jeszcze wstępu dodam, że zebrałem korę brzozy i to już wielokrotnie wspominałem, warto tak robić, nie musicie później w trakcie rozpalania ogniska szukać rozpałki, chociaż tutaj brzózek rośnie całkiem sporo, więc to jakiś problem wielki by nie był, no ale mimo wszystko nie planowałem miejsca jakoś specjalnie, w którym biwakuję. No i na widoku są wszystkie potrzebne mi narzędzia. Głównym problemem jest to, że muszę wyjąć poprzedni klin, nawet dwa, bo wbiłem taki poprzeczny też, żeby siekiera się lepiej trzymała. Niestety popełniłem błąd nowicjusza, czyli te kliny zrobiłem ze świeżego drewna. No i oczywiście drewno się kurczy nieco z czasem, gdy już schnie, no i tak samo się stało z tym. Siekiera zaczęła trochę latać i było to niebezpieczne. Mogłaby spaść w dowolnym momencie i zrobić mi krzywdę. Niemałą zapewne, dlatego mam teraz taki suchy kawałek drewna. Jest to grab, jest on twardy, suchy, więc powinno być w porządku.
Planowałem zrobić ognisko typu studnia, ale zostawię to może na inny biwak, bo nie wydaje mi się, żeby to było jakoś specjalnie ekonomiczne pod kątem czasu. Myślę, że jeśli zrobię zwykły taki podest, tylko znacznie większy niż zwykle się robi, to wystarczy. Potrzebuję po prostu żar, żeby mieć pod patelnię do smażenia steków.
Miałem plan, żeby ściąć trochę ten pieniek, żeby zrobić sobie tutaj miejsce na mięsko, ale to zajmie mi mega dużo czasu. Będę musiał tu piłować z pół godziny, żeby to jako tako wyglądało. Więc nie wiem, czy nie łatwiej po prostu będzie to oczyścić jakoś siekierą. Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, może po prostu tak pozeskrobuję sobie to drewno, byleby tu nie było tych wiórów.
No mistrzem nie jestem, na pewno, ale przynajmniej tyle wiem, że kiedy robi się stek, to trzeba mu dać później odpocząć chwilę po smażeniu. Jakieś 2 minutki, no i to właśnie zamierzam zrobić. Stek już sobie odpoczął, także przekrójmy go w środku, żeby zobaczyć, jak się usmażył. Usmażył się tak, jak chciałem. Dla niektórych jest to zepsucie mięsa i w ogóle jak tak można. Natomiast jest on dobrze wypieczony. Jest jeszcze tam troszeczkę soków, bez przedłużania. No i mięso jest delikatne. W końcu to polędwica, więc czego tu oczekiwać. Całkiem soczyste, ale nie jakoś specjalnie bardzo. Jeszcze wypadałoby sprawdzić cukinię. No i też w najlepszym porządku. Także ten wypoczynkowy biwak powoli zbliża się ku końcowi. Posiłek zjedzony, siekiera naprawiona. Jeszcze za chwilę wezmę się za naostrzenie noża. Nie wykonałem swoich założeń w 100%. Natomiast jeszcze będzie wiele okazji, żeby te założenia zrealizować. Mam między innymi, tak patrząc w przyszłość, plany jakieś wspinaczkowe. Mam na myśli jakieś kilkudniowe wyprawy ze wspinaczką skałkową. Myślę, że to będzie fajne urozmaicenie. I już teraz sobie trenuję na takiej zwykłej ściance zamkniętej, żeby nabrać trochę doświadczenia i siły i wprawy. Także jeśli macie jakieś fajne miejsca do polecenia na wspinaczkę, to dajcie znać w komentarzach. Zawsze to będzie jakaś podpowiedź dla mnie. Ogólnie możecie dać o sobie znać w komentarzach, bo widzę, że YouTube strasznie, ale to strasznie na to zwraca uwagę. Przynajmniej ten algorytm, który sobie stworzyli.
Ale oczywiście nie zmuszam. Domyślam się, że części z Was może się nie spodobać mój sposób ostrzenia. Możecie mnie nawet gorzko skrytykować, ale ostrzę w ten sposób wszystkie swoje noże, włącznie z tym pierwszym, z tą zwykłą Morą Companion, która ma już pewnie z 5-6 lat i dalej jest ostra, dalej się sprawdza w terenie. I przede wszystkim nie poświęcam na jeden nóż, czy nawet na jedną stronę 15 minut. Dla niektórych może jest to relaksujące zajęcie i przyjemne, dla mnie nie. Na pewno ostrzenie noży nie jest moją pasją, więc robię to po prostu na oko, tak żeby ostrza jakoś nie stępić, nie uszkodzić, ale żeby je naostrzyć i żeby mi przede wszystkim dobrze służyło, pracując z drewnem. No i to się sprawdza, więc jeśli wszystkie założenia się zgadzają, to ja nie mam żadnych przeciwwskazań. Nóż jest naprawdę ostry. Może nie ciąłby jakoś specjalnie pomidorów na milimetrowe kawałki, ale do pracy, tak jak wcześniej już wspominałem, z drewnem wystarcza. I ja tylko tego oczekuję właśnie od tego typu ostrych narzędzi. Z takich moich doświadczeń to na pewno nie warto ostrzyć noży na tej mniejszej gradacji. Ja się bardzo szybko przerzuciłem na tą zdecydowanie większą, gdzie precyzja faktycznie ma znaczenie i tutaj już ostrzymy noże tak dość dokładnie. Natomiast na tej stronie, tej z mniejszą gradacją, czyli z grubszymi ziarenkami, strasznie się ten nóż rysuje. Mam wrażenie, że to ostrze się niszczy wtedy, więc z tej strony nie używam praktycznie w ogóle. I byłbym zapomniał, jeszcze chcę zadać Wam pytanie, na które odpowiedzi kompletnie nie znam. Czy taką piłę można ostrzyć? Bo wiem, że ostrza się nowe kupuje, znaczy Nie ostrza, tylko brzeszczoty. Szczerze powiedziawszy, nie widzę w tym większego problemu. Ma to jakieś logiczne uzasadnienie, aczkolwiek fajnie, jeśli byłaby w ogóle możliwość naostrzenia zębów w pile. Myślę, że tu jakiś pilnik taki kwadratowy czy trójkątny by się nadał, ale nie wiem, jakby to w praktyce wyglądało, więc jeśli ktoś z Was próbował ostrzyć taką piłę, no to dajcie znać. Wiem, że takie tarczowe, te ogromne się ostrzy, natomiast takie małe, nie mam bladego pojęcia. Może mamy jakiegoś znawcę pił składanych? Myślę, że nawet nie jednego, także odezwijcie się. Także dziękuję Wam za obejrzenie. No i mam nadzieję, że film się podobał. Miłego weekendu, chociaż zależy, kiedy to oglądacie. W każdym razie do następnego. Cześć.